Błędy, przez które możesz nie zdać matury z matematyki, czyli najgorsze i najczęstsze błędy, jakie zauważyłem, że potraficie robić właśnie podczas rozwiązywania zadań maturalnych. Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj błędy, przez które możesz nie zdać matury, część druga. Ale mam nadzieję, że żadnych tych błędów nie zrobicie jak coś. Tutaj trzymajcie materiał z tamtego roku. Jeżeli chcielibyście jeszcze jakiś materiał właśnie z najczęstszych błędów, to również napiszcie hashtag w komentarzu matura error.
A po co mi ta matma?
Pierwszy błąd. Macie nierówność taką kwadratową do rozwiązania, że x kwadrat jest mniejszy niż dziewięć. No i teraz część z was pomyśli sobie, no super, super, to co? To może spierwiastkujemy to sobie stronami, no to dostaniemy, że x jest mniejszy od trzech. I super ekstra, będziecie zadowoleni, ale niestety to będzie...
Źle będzie niestety.
Co tutaj jest źle? W ogóle, żeby móc pierwiastkować nierówność stronami, to musicie być pewni, że obie strony są nieujemne, ale to tak a propos. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że pierwiastek z x kwadrat to nie jest po prostu x, tylko to jest moduł z x. Czyli w tej sytuacji, jeżeli chcecie to spierwiastkować, to nie mówię, że nie, można, tylko tu dostaniemy wartość bezwzględną z x, no oczywiście mniejszą niż trzy. No można to potem rozwiązać, że x jest mniejszy od trzech i naraz jest większy od minus trzech, czyli x ogólnie należy od minus trójki do trójki. Tak można. Natomiast na maturę podstawową myślę, że najbezpieczniej by było to rozwiązać jeszcze inaczej, czyli jak typową nierówność kwadratową, czyli przerzucić sobie dziewiątkę na drugą stronę, czyli minus dziewięć, tu będzie zero. Teraz trzeba roboczo przyrównać to do zera, żeby znaleźć miejsca zerowe, czyli x kwadrat będzie równy dziewięć, czyli x będzie równy trzy lub będzie od minus trzy. No i rysujemy sobie oś, rysujemy sobie minus trzy i trzy miejsca zerowe zaznaczone, ponieważ tu przy x kwadrat stoi jeden, więc liczba dodatnia, więc parabola ma ramiona do góry. No i teraz, ponieważ to ma być mniejsze od zera, no to interesują nas te wartości, czyli nasz x rzeczywiście należy od minus trójki do trójki. To będzie dobre rozwiązanie takiej nierówności. Drugą sprawę, jaką dla was mam, to jest nierówność, ale tym razem właśnie od razu z wartością bezwzględną. Macie, załóżmy, wartość bezwzględną z x minus dwa, że to ma być większe niż minus jeden. No i część z was sobie pomyśli, no dobra, wartość bezwzględna z modułem, no to przecież wiem jak zrobić. X minus dwa większy od minus jeden, czyli x będzie większy od minus jeden plus dwa, to będzie jeden, a tutaj będzie x minus dwa mniejszy od jeden już, tak, bo zmieniamy znak i symbol nierówności, czyli ogólnie x będzie mniejszy od trzech, no to x większy od jeden, x mniejszy od trzech, no to jakbym sobie to na osi rysował, tu jeden, tu trzy, no to to chyba będzie coś takiego, czyli x powinien wyjść od jedynki do trójki. No i co?
No i to będzie źle.
Tak naprawdę to będzie źle, bo to na swój sposób jest dobrze. Tylko ważna rzecz, jeżeli chcecie rzeczywiście rozbijać to na te nasze dwie sytuacje w nierównościach, no to trzeba zastosować tak zwaną metodę zegarową, czyli obrócić sobie to tutaj dziewięćdziesiąt stopni w prawą stronę i macie wtedy symbol logiczny lub. Jakbyśmy sobie to wyobrazili na osi, Tu mamy jeden, tu mamy trzy, no to x ma być większe od jeden, no to będzie szło tak, x mniejsze od trzech to tak, no to lub to znaczy suma zbiorów, czyli suma to będzie wszystko, czyli x będzie należał do zbioru liczb rzeczywistych. To będzie poprawne rozwiązanie czegoś takiego. Jeżeli potrzebujecie powtórki z nierówności z modułem, to tu trzymajcie link do mojego wcześniejszego materiału. Natomiast oczywiście najlepiej by było się zorientować, że przecież moduł to jest zawsze większy równy zero, a to jest ujemne. No to kiedy liczba większa bądź równa zero jest większa od liczby ujemnej? No zawsze. Czyli już na tym etapie można by napisać, że x należy do zbioru liczb rzeczywistych. Dobra, kolejny błąd. Tym razem mamy logarytm o podstawie dwójki z ósemki, bo to taka częsta rzecz, macie policzyć logarytm w jakimś zadaniu, no i macie policzyć, no i do, to co? No to logarytm z dwa do ośmiu, no to razy cztery, no to będzie cztery.
No to oczywiście, że jest źle, bo nie tak działa logarytm.
Logarytm nie zadaje pytania, przez ile pomnożyć tą liczbę, żeby dostać osiem, nie pomnożyć. Do jakiej potęgi podnieść. Czyli my się zastanawiamy, tak, tu jest jakaś nasza potęga, my się zastanawiamy, do jakiej potęgi należy podnieść dwójkę, czyli dwójka do tej potęgi, tak, musi dać nam osiem, czyli z tego powinniśmy dostać osiem. No to dwa razy dwa, cztery razy dwa, osiem, czyli do trzeciej, czyli dobrym rozwiązaniem to będzie trzy. A nie cztery. Nie mnożenie, tylko potęgowanie. Dobra, kolejny taki no prosty niby błąd, ale lepiej sobie powtórzyć. Macie załóżmy dwa do potęgi minus trzeciej. I część z was sobie pomyśli, dobra, dwa do trzeciej to osiem, no to jak minus w wykładniku, no to chyba minus będzie po prostu wynikiem.
Nie, to nie tak działa,
W ogóle to też tak nie tak działa, bo minus powoduje, że odwracacie licznik z mianownikiem, a nie dorzucacie minus do wyniku. No ja wiem, że tak intuicyjnie może by się chciało, ale no niestety własności potęg tak nie działają. Tak jakaś liczba do ujemnej potęgi to jest jeden przez tą liczbę do n-tej potęgi. Ewentualnie można też zapisać jeden przez a do potęgi n-tej. Tak to działa. Więc my tu powinniśmy napisać, że to jest jedna druga do potęgi trzeciej. Czyli jeden do trzeciej daje jeden, dwa do trzeciej daje osiem. Czyli nie minus osiem, tylko jedna ósma. Warto zapamiętać w tych potęgach. I piąty błąd, jaki dla was mam. Macie do policzenia jeden dodać pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch minus jeden. No i teraz tak, część z was sobie skojarzy, o, chyba wzór skróconego mnożenia, więc chyba zrobimy tak, że to będzie jeden do kwadratu minus pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli w takim razie jeden minus dwa, czyli minus jeden. No i to będzie niestety źle.
Źle będzie.
Dlaczego jest źle? Ważne we wzorze skróconego mnożenia a minus b razy a dodać b, że to jest równe a kwadrat minus b kwadrat. Ważna jest kolejność i kolejność narzuca wam zawsze nawias z odejmowaniem. Takiej samej kolejności jak macie tutaj, w takiej samej kolejności trzeba zrobić odejmowanie tych kwadratów później, bo odejmowanie, bo odejmowanie nie jest przemienne, natomiast już dodawanie jest, bo a dodać b to jest to samo, co b dodać a, a mnożenie też jest przemienne, więc równie dobrze mogą wam tutaj zamienić jeszcze kolejność mnożenia, tak jak w tym zadaniu zresztą. Tak, czyli musimy mieć świadomość, że, że to jest to samo, co pierwiastek z dwóch minus jeden razy pierwiastek z dwóch dodać jeden. Tak, zamieniłem kolejność, zamieniłem kolejność mnożenia i jeszcze zamieniłem tutaj kolejność dodawania. Przecież mogę. No i teraz pierwiastek z dwóch do kwadratu minus jeden do kwadratu, czyli dwa minus jeden, czyli będzie jeden. To będzie poprawna odpowiedź. Lecimy dalej. No i szósty błąd, który wam się zdarza zrobić, to myślę, że to bardziej maturzystów według po ósmej klasie. Macie coś takiego do rozwiązania. To jest jakaś prosta K, to jest jakaś prosta L. Wiemy, że prosta K jest równoległa do prostej L. No i dodatkowo jeszcze wiemy, że tutaj, że tutaj mamy trzy, tutaj mamy dwa, tutaj mamy cztery i chcemy policzyć, ile ma x. O, takie coś macie do policzenia. No i tutaj część z was powie, a dobra, spoko, twierdzenie Talesa, przecież wiem. No i napiszecie sobie, no spoko, to to do tego, czyli trzy do czterech, ma się tak samo jak załóżmy to do tego, czyli dwa przez x. No i tu sobie policzycie, czyli że z tego wyjdzie, że tam trzy x równa się osiem, czyli że x jest równy osiem trzecich. No i co?
No i źle to wszystko jest i te...
Teraz w czym jest problem? Problem jest taki, że twierdzenie Talesa odnosi się tak naprawdę do odcinków, do tych odcinków, tak? Natomiast jeżeli chcecie wykorzystywać jakieś długości na tych prostych, równoległych, czyli mówię o tych, to to już nie jest do końca twierdzenie Talesa, tylko tu wykonujemy podobieństwo trójkątów, tak? Wiemy na przykład, że przecież ten kąt jest taki sam, no i również taki sam jest kąt tutaj, jak i tutaj, no bo to kąty odpowiadające będą. No i ten kąt gamma tu jest taki sam jak kąt gamma tu. O! I teraz wiemy, że cały taki trójkąt jest podobny do takiego trójkąta. O! I z podobieństwa trójkątów tutaj rzeczywiście możemy napisać, że bok ten na przykład do boku tego, tak, czyli bok ten do boku tego, czyli trzy do czterech, ma się tak jak odpowiednie boki w drugim naszym trójkącie. A odpowiednim bokiem w tym dużym trójkącie nie jest to, bo to nie jest bok trójkąta, tylko cały Cały ten bok. A cały ten bok to będzie trzy plus dwa, ok? Podzielić przez x, tak? I to rzeczywiście, jak policzycie, to będzie dobrze. trzy czwarte równa się pięć przez x. No to możemy zrobić, że trzy x równa się dwadzieścia, tak, na skosy, czyli x będzie dwadzieścia trzecich. To będzie ok. Dajcie znać w komentarzu, kto by się dał złapać i na który błąd. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć czy sześć. Jeżeli chcecie ewentualnie jeszcze jakieś kolejne błędy przed swoją maturą, to napiszcie hashtag w komentarzu. Matura error. Miłego dnia życzę, nie popełniajcie tych błędów i do zobaczenia. I wpadnijcie na Discorda. I przypominam o codziennym maratonie o dwudziestej właśnie dla maturzystów z matematyki. Także zapraszam o dwudziestej.
A po co mi ta matma?